Dzień dobry, dwudziestego ósmego stycznia, wtorek. Na dworze plusowe temperatury za dnia i w nocy. Wczoraj nawet było dziesięć w ciągu dnia, trochę popadało. A tutaj widzicie kiełkujące hosty. Wysiewałam dziewiątego. Zaczęłam podlewać i widać już liścienie. Stoją na parapecie w domu, troszeczkę podrosną. To wtedy je wyniosę do chłodnego, chyba że będą ładnie rosły, bo będzie słoneczko i nie będą nam się wyciągały. Idziemy zobaczyć na ogród, co kiełkuje, co może kwitnie, co trzeba zrobić i jak sobie radzą rośliny o tej porze roku. A tutaj moje liliowce, które kiełkowały w perlicie. Zobaczcie, dwa albinosy i dwa już zielone ładnie rosną. Te albinosy a raczej padną, nie będą rosły, chyba że zaczną nabierać zielonego koloru. Dobra, idziemy na ogród. Tutaj mamy pozostałości po zawciągowcu. Już można go usuwać. Będzie trzeba się zabierać za sprzątanie. Tutaj mączka bazaltowa się już wchłonęła, bo deszczyk ładnie padał, więc mech zacznie znikać. A zobaczcie, tutaj w tym bałaganie wychodzą ranniki, jak również kiełkują. Jeżeli się przyjrzymy, widać, widzicie, ich nasionka zaczynają już ładnie kiełkować. Złapią się ziemi, dlatego mchu tutaj nie podnoszę do góry, bo za dużo nasionek bym już usunęła. Nawet zobaczcie, róże już zaczynają puszczać, ale ten kolor żółty wygląda przepięknie. Tutaj mamy wrzosy, których jeszcze nie przycinamy. Czekamy, aż przyjdzie wiosna. One zaczną ładnie puszczać. Nie będzie mocnych przymrozków, więc wtedy ścinamy wrzosy. Wszystkie te przekwitnięte kwiatostany. On do września pięknie się nam zagęści i na nowo zakwitnie. Rabatek jeszcze nie będę oczyszczała, jeszcze jest za wcześnie, ale zobaczcie, już wychodzą hiacynty. W takiej fazie nam nie zmarzną, ale już widzę, w środku mają ładne zalążki pączków kwiatowych. I te pączki jak nam podrosną, no niestety przymarzną.
Tutaj również była mączka sypana, ponieważ na ziemi tutaj, gdzie rosną prymulki, też bardzo dużo pojawiło się mchu. I też widzę, że już zaczynają nabierać kolorów. Można się bawić i wyrywać te uszkodzone, chore listki. Chociaż powiem Wam, że to jeszcze wcześnie. No ale mamy pogodę taką, jaką mamy. Jak również widzę, że prymulki, zobaczcie, już kiełkują. Już nawet mają liście właściwe. Zrobimy zbliżenie. Tu widzicie liście właściwe już, a takie cieniutkie, o to, to. Tutaj to jest liścień, czyli jego pierwszy listek. Z daleka w porównaniu z moją ręką to zobaczcie, jakie to kruszynki. Więc delikatnie, delikatnie przy pieleniu. U mnie Wam powiem, że ziemia odmarzła, ja już się mogę bawić, nie jest zimno. No i troszeczkę już powiem Wam, że poplewiłam. Tu muszę ostrożnie, bo też widzę ładne sieweczki pierwiosnków. Ja muszę już jechać kupić nawóz. Naturalny rzucam w hosty, tam gdzie mogę częściowo przegrzebać sobie haczką. Chodzi o złoto, wiecie, spod gołębi, spod kur. A taki na rabatkach, tak jak mam tutaj, tu jest bardzo dużo krokusów, cebulic, tulipanów i nie mam możliwości hakania. Muszę rozsypać już nawóz granulowany. Zobaczcie, jak już pięknie kiełkują. To są brązowe nasionka, więc prawdopodobnie to będą już kiełkujące krokusy. Chwasty to rosną nawet przez zimę i powiem Wam, że ręce swędzą, żeby to wypielić, bo to zielsko już zaczyna kwitnąć i będzie nam się wysiewało. Więc nie wiem jak Wy, ale ja nastawiłam na obiad i póki nie zmarznę, to trochę sobie popielę. A tak pięknie zimuje pomarańczka. Zobaczcie, cała zieloniutka, nic, a nic nie przymarzła. Minus siedem było najmniej. Troszeczkę była oprószona mączką bazaltową, jak sypałam na rabaty. Ale jest bardzo ładna. Nic nie przymarzło. A tutaj zobaczcie, jakie duże tulipany. Niektóre puste. Tulipany można zaobserwować, że będą kwitły. Tu jest pusty jeden listek, a tu jest listek w listku, widzicie? Czyli ten będzie miał kwiata.
A tulipany już bardzo wysokie. Tutaj kalmia bardzo ładnie też przezimowała. <laughs> Takie temperatury to dla nich wprost idealne. I już pięknie nabiera w pączki. Bardzo ładne bordowe kwiaty z czer-, z czarnym środkiem. I już niebawem, niebawem, no kurczę, nie wiem jak to powiedzieć, powinny kwitnąć kwiecień, maj. No ale taka pogoda jak, jaka jest, no to może troszeczkę szybciej. I zaś będzie trzeba biegać, nakrywać włókniną, bo w maju jak przymrozi, a one taką mają szybkość teraz do kiełkowania, do rośnięcia. Krzewy się wybudzają, róże. Także zobaczymy, co będzie z naszą pogodą. I wybudza się miłek. Miłek amurski. Tu już widzę, musiał dużo wcześniej, bo przymarzł. A tu pomalutku nam się rozwija. Miłek amurski też pięknie się wysiewa, ale siewecz-, sieweczek jeszcze nie widzę. Mam go kawałek od mamusi wysianego. A tu widzę, podniosły mi się lilie. Te lilie można podhaczyć sobie paluchem. Nic się nie dzieje. Jeżeli ziemia nie zamarznięta, można sobie przenieść lub wkopać głębiej. Wybudzają się już również cebulice. Zobaczcie, to jest ta niebieska, jaki ma piękne, duże już kły. A zobaczcie, ile tutaj jest koniej siewek. Bardzo dużo nasion pospadało i też już kiełkują. Tym kiełkującym ślicznotkom nic się nie stanie. Nie boją się zimna. A tu pięknie kwitną już ciemierniki. Już mają piękne kwiatuszki. W ostatnim filmie Wam pokazywałam, one również pięknie kiełkują. No i obsypuję je oczywiście wapnem. Stare liście jeszcze nie usuwam, ale usuwamy stare liście, żeby wydobył nowe, a całą energię, żeby pchał w kwiaty. Dziękuję Wam, kochani, za spacerek. Ja idę sobie troszeczkę popielę. Ubiorę rękawiczkę drugą i zadziałam. Nie będę zbierała jeszcze liści, tylko powyrywam pokrzywę, trawkę, chwasty. Do następnego, kochani.